Niesamowite wieści! Meteor zbliża się do miasta. sto procent szans na zderzenie. Uważajcie!
Meteoryt? Mam nadzieję, że nie spadnie na nasz dom.
Co to właśnie było?
Wygląda na to, że w okolicy spadł meteoryt. Jest tu, na naszym podwórku. Nie mogę uwierzyć. Prawdziwy kamień z kosmosu.
Chodź, zobaczymy go z bliska.
O, wow! Meteoryty są bardzo rzadkie. Jeśli jest prawdziwy, możemy zrobić kupę forsy.
Amelka, patrz!
To jest pluszowy Stitch. Czy spadł na ziemię razem z meteorytem?
Amelka, zobacz. Tu jest list.
Witajcie, Ziemianie. Przyjmijcie ten dar z kosmosu jako znak przyjaźni i pokoju między naszymi narodami. Stitch.
O rany, Stitch istnieje naprawdę i przysłał nam prezent.
Chodźmy do domu, zanim ktoś go zobaczy. Spójrzcie tylko, jaki on jest fajny! Dajcie lajka, jeśli też takiego chcecie. A to kto?
Nie wiem, może przyszli po Stitcha.
No to musimy ukryć Stitcha, żeby nikt go nie zabrał. Cześć, Nika. Co ty tu robisz?
Na wasze podwórko spadł meteoryt!
Naprawdę? O, nie wiedzieliśmy.
Żartujecie? Mam nadzieję, że go nie dotykaliście.
To... To znaczy nie, nie ruszaliśmy.
A co, jest niebezpieczny?
Bardzo prawdopodobne, że jest napromieniowany. Na szczęście mam gadżet, którym możemy to sprawdzić. Mhm, jest promieniowanie, ale nie jest wysokie. Jeśli go nie dotykaliście, to będzie okej. Mhm. Chwileczkę. A co to niby jest?
Co tam jest?
Wygląda na to, że wewnątrz meteorytu znajdował się jakiś obiekt. Na pewno niczego nie dotykaliście?
Eee, mm.
Widzę, że coś ukrywacie. No dalej, przyznajcie się!
No, to tylko zabawka. Nic wielkiego.
Zwykłe zabawki nie spadają z kosmosu. O matko, czerwona strefa! Z tą zabawką jest coś nie tak.
O czym mówisz?
Myślę, że w jej wnętrzu kryje się coś bardzo niebezpiecznego.
No to zobaczmy.
Nie! Mówiłam wam, że to niebezpieczne!
Jesteśmy ciekawi. Kto jest za tym, żeby zobaczyć? A kto przeciw? Dwa do jednego. To zobaczmy, co jest w środku.
Czekajcie, nie róbcie tego!
Jesteście gotowi odkryć, co kryje w sobie Stitch? Jaki sekret chroni ta zabawka?
Czas to odkryć!
Zobaczcie! Cukierki Lilo i Stitch. Ciekawe, jaki mają smak?
Dawajcie, spróbujmy teraz!
Nie, nie ważcie się ich jeść! One są radioaktywne!
A, twój gadżet jest popsuty. To tylko cukierki.
Pochodzą z kosmosu!
Daj, to sprawia, że mam jeszcze większą ochotę je zjeść!
Stójcie!
Mm. O! Mm. Mm. Naprawdę, bardzo smaczne.
O, co się z wami dzieje? Jesteście niebiescy!
Uba! Lina tu!
Obigabamu!
Ua! Upsikala!
O nie, stajecie się kosmitami! Musicie wziąć lekarstwo, zanim będzie za późno. Uff.
Uff, dzięki. Jeszcze chwilę i stalibyśmy się Stitchami.
Lepiej nie jeść tych cukierków.
Zobaczmy, co jeszcze kryje się w środku tej zabawki. Spójrzcie, to Lego ze Stitchem.
Jakie przerażające!
To nie jest zwykły Stitch, to Stitch Exe.
Chcę otworzyć to pudełko i je złożyć!
Nie, nie pozwolę wam tego zrobić. To Lego jest niebezpieczne.
Nika, daj pudełko, chcemy je złożyć.
Nie oddam.
Oddawaj, mówię!
No otwórz!
Nie!
Nie martwcie się, poprosimy Nika, żeby oddała nam klocki i je rozpakujemy.
A w międzyczasie zobaczymy, co jeszcze kryje w sobie Stitch.
Tutaj są jakieś kule do kąpieli ze Stitchem. Ciekawe, co się stanie, jeśli wrzucę je do wody.
Myślę, że pojawi się prawdziwy Stitch. Spróbujmy!
Czekaj, a co jeśli okaże się, że to Stitch Exe?
Nie wiem, na obrazku wygląda miło.
No, masz rację, czas wezwać Stitcha. Nie mogę się doczekać, aż zobaczę prawdziwego Stitcha.
Szybko, wrzucaj!
A co to jest?
Na pewno nie Stitch. To Tung Tung Sahur. Ukrywał się w bombie?
Nie, to Voodoo Sahur! Jest o wiele bardziej niebezpieczny.
Bardziej niż Tung Tung? Ale jak to?
Potrafi nie tylko bić kijem, ale także rzucać klątwy za pomocą magii voodoo.
Hej, gdzie wy poszliście?
Przecież to Voodoo Sahur!
Nika, co z tobą?
To magia voodoo! Zamienił ją w żabę!
Amelka, ona...
Leo, co z tobą? Nie możesz mówić? Ty też zostałeś przeklęty. Musimy iść, zanim i mnie to spotka. Mamy ogromne problemy. Musimy znaleźć sposób na pozbycie się klątwy. Widzicie ten plecak? Należał kiedyś do Steve'a z Minecrafta. Zawiera magiczne mikstury, które pomogą uratować moich przyjaciół. Jest siekiera, topór, pochodnia. Aha. Znalazłam! Masz, pij. Nie wszystko zostaw dla Niki. Leo, spróbuj coś powiedzieć.
Ja mogę mówić! Znowu mogę mówić!
Super, czyli mikstura działa.
O nie, chyba oślepłem!
A tego się nie spodziewałam. A Nice też nie pomogło. Co? Wiadomość wideo? Ciekawe, od kogo?
Tuar, puer, kilar, buar, kilar, buar, mudia, baur! Amelka, kto to mówi?
To Stitch. Myślę, że próbuje nam coś powiedzieć.
Nie zrozumiałem ani słowa, to obcy język.
Spróbujemy użyć A I, aby przetłumaczyć to na ludzki język.
Pozdrowienia, ziemianie, nie otwierajcie prezentów, to nie ode mnie, to oszustwo Voodoo Sahura!
Wiedziałam, że Stitch jest dobry. Nigdy nie wysłałby nam czegoś tak niebezpiecznego.
Musicie powstrzymać Voodoo Sahura! Wyślę wam Labubu! On ochroni was przed czarną magią voodoo! Labubu? A co to takiego?
Nie znasz Labubu? To super modne zabawki.
Pierwsze słyszę. Co tam jest? Nic nie widzę.
To paczka. Jest tu napisane Labubu Tuwaci Baba.
Nie wiem, co to znaczy, ale na pewno jest od Stitcha.
Otwórzmy to. Labubu! Marzyłam o takim od dawna. Spójrzcie, jaki jest fajny. Według Stitcha on nam pomoże.
Udało się! Znowu jestem człowiekiem!
Labubu rozproszył magię voodoo.
A teraz przywróć mi wzrok!
Ja znowu widzę!
Labubu jest naszą ochroną przed magią Sahura!
Jest nas trójka, a Labubu jeden.
Więc będziemy się nim dzielić od czasu do czasu.
A co robi teraz Tung Tung, e, znaczy Voodoo Sahur?
Sprawdźmy.
Co on robi?
Hmm, wygląda na to, że meteoryt jest dla niego bardzo ważny. Może to źródło jego mocy.
Chodzi na to, że jeśli pozbędziemy się meteorytu, Sahur nie będzie już aż taki silny.
A może rozwalę go kilofem?
Nie starczy ci siły.
Wypiję miksturę siły i wtedy sobie poradzę.
A to może zadziałać.
No poczekaj, Sahur.
Czekaj!
Teraz cię rozwalę! Dlaczego wszystko mnie swędzi?
Co mu się stało?
To klątwa Voodoo Sahura.
Pomóżcie, nie mogę tego znieść!
Trzeba go ratować.
Dziękuję, Amelko.
A teraz szybko do domu, zanim Sahur znowu cię przeklnie.
Czekaj, najpierw rozwalę meteoryt.
O, teraz wynośmy się stąd!
Już zaczęłam się martwić. Dobrze, że wróciliście.
Teraz bez meteorytu Voodoo Sahur nie jest nam straszny.
Wiadomość dnia! Nowy meteoryt leci w kierunku Ziemi, znacznie większy niż poprzedni. Według naszych danych meteoryt spadnie bezpośrednio na ten dom i całkowicie go zniszczy.
O matko, musimy coś zrobić.
Myślę, że to sprawka Sahura.
No ale jak? Zniszczyliśmy meteoryt.
O, musimy to sprawdzić, chodźcie!
A co to jest?
Wygląda jak totem voodoo.
Używa fragmentów meteorytu, a ten totem je wzmacnia.
A skąd wiesz?
Spójrz sama, jeden z nich tutaj leży.
O? To prawda, czyli musimy je zniszczyć?
Czekajcie, mam nową wiadomość. Od Stitcha.
A ciakula ba, tuka ma i katuka nuka muka.
Oj, zapomniałam włączyć tłumacza.
Słyszałem o waszym problemie. Aby zatrzymać meteoryt, zniszcz totemy voodoo.
A co mamy robić z Sahurem?
Żeby pokonać Sahura, musicie zbudować totem Stitcha. On odstraszy Sahura. Totem Stitcha? Z czego mamy go zbudować?
Może mówi o Lego.
Lego Stitch Exe? Nie ma mowy.
Jeśli to pomoże pokonać Sahura, musimy to zbudować.
A jeśli to pułapka, a Stitch okaże się złoczyńcą?
Przysłał nam Labubu i pomógł uratować cię przed magią voodoo.
Amelka ma rację.
Ech.
Nika, oddaj nam Lego.
Okej.
Jak ty, jak ty to zrobiłaś?
To Labubu! Oczyścił Lego z mrocznej magii voodoo.
Skoro Labubu zdjął klątwę, te klocki Lego są teraz bezpieczne.
Świetnie, więc nie musimy się obawiać i zacznijmy składać. Ej, Nika, dokąd idziesz?
Nie ufam Stitchowi i jego Lego. Mam własny plan.
O czym ona mówi?
Nie wiem, układaj dalej klocki.
Ziomki, mam właśnie świetny pomysł. Czy wiecie, kto jest głównym wrogiem Voodoo Sahura? Nie, to nie Stitch. To Cappuccino Assassino. Tylko on jest w stanie pokonać Sahura. Jeśli zbiorę dużo kubków kawy, może zdołam przywołać ducha Cappuccino Assassino. Duchu Cappuccino Assassino, chodź! Potrzebujemy twojej pomocy!
Kto mnie wzywał?
E, to ja potrzebuję pomocy w walce z Voodoo Sahurem!
Chciałaś powiedzieć Tung Tung Sahurem? To niemożliwe, został zniszczony dawno temu.
Nie, nie, Voodoo Sahur!
Voodoo Sahura? Nigdy z czymś takim nie walczyłem.
Oto twój miecz, wielki mistrzu! Pokonaj tego potwora!
Dobrze, przyniosłaś mi mnóstwo kubków, spełnię więc twoje życzenie.
Tyle. Teraz Voodoo Sahur na pewno jest już skończony. Zobaczycie, nie zostanie po nim ani jedna mokra plama.
Spójrzcie, jaką świetną budowlę z Lego zrobiliśmy. Czy nie jest fajna?
Brakuje tylko kilku elementów. Może wypadły, kiedy spadł meteoryt?
Poszukajmy ich na podwórku. Nic tu nie ma.
Tutaj też nie.
Sahur tu jest! O nie, Labubu zniknął!
Amelka, co z tobą?
Nie mogę się ruszyć.
To magia Voodoo Sahura. Gdzie Labubu?
Tam, szybko, przynieś go! Leo, nie! To chyba już koniec, przegraliśmy. Chwila, a to kto?
A więc to ty jesteś Voodoo Sahur. Nie lepszy od swojego brata. Czas cię zniszczyć. No dalej, podchodź.
Flawless victory!
Dziękujemy, Cappuccino Assassino. Uratowałeś nas.
Nas? Nie jesteś tu sama?
Mój przyjaciel jest tam.
Ach, jestem znowu człowiekiem. Dziękuję.
Cappuccino za tobą! Nie, Cappuccino!
Co mamy robić?
To wygląda na magię voodoo. To Tung Tung Sahur.
Użył ciała Cappuccino, by przywołać Sahura.
Mamy ogromne problemy.
Biegnijmy!
Szybko, tutaj!
O, prawie nas złapali.
Spójrz, to jeden z totemów.
Stitch powiedział, że musimy zniszczyć totem, aby powstrzymać meteoryt.
Mam pomysł.
Totem zniszczony!
Czekaj, to brakujące klocki Lego.
Sahur zbudował totemy z klocków Stitcha.
Zatem niszcząc totemy znajdziemy zgubione klocki Lego.
Sahury wracają! Wynośmy się stąd!
Hej, Nika, czemu tu leżysz? Mamy mnóstwo problemów.
Nie martwcie się. Mój przyjaciel zajmie się Sahurem.
Twój przyjaciel, masz na myśli Cappuccino?
Czyli ty go wezwałaś?
Tak, zaraz rozwiążę nasze problemy.
Powinnaś coś zobaczyć.
Chodź z nami.
D- dokąd? Dwa Sahury? Ale jak?
Voodoo Sahur pokonał Cappuccino Assassino i wykonał na nim mroczny rytuał.
Użył go, aby wezwać na pomoc swojego brata, Tung Tung Sahura.
I teraz mamy podwójne kłopoty.
O, biedny Cappuccino Assassino.
Nie ma czasu na smutek. Musimy zniszczyć wszystkie totemy i dokończyć budowę posągu Stitcha.
Amelka, masz nową wiadomość. Lala, tuka, micio, lala, mni, guguga.
Amelka, tłumaczenie.
Nie macie dużo czasu. Meteoryt zniszczy wasz dom w ciągu dziesięciu minut.
Nie mamy dużo czasu. Ile totemów stworzył Voodoo Sahur?
E, ja naliczyłam trzy.
Amelka zniszczyła jeden.
Czyli zostały dwa. Plan jest taki, Nika odwróci uwagę Sahurów, a Leo i ja znajdziemy totemy i je zniszczymy.
Hmm? Odwrócić uwagę? Jak?
No i po co mi ten kostium?
Tung Tung Sahur i Voodoo Sahur są zakochani w balerinie Cappuccinie. Kiedy cię zobaczą, zaczną ze sobą walczyć.
A gdy będą walczyć, ja znajdę totemy za pomocą czujnika promieniowania.
W totemach są meteoryty, co oznacza, że czujnik powinien je wyczuć.
Amelia użyje labubu, aby zniszczyć totem.
Dobra, ja odwracam uwagę, Leo szuka, a Amelia je niszczy.
Świetny plan. Gotowi?
Jestem gotowy.
Ach, dobra, zgadzam się.
Pół!
Tung tung, Voodoo, gdzie jesteście? To ja, balerina Cappuccina. Kto chce być moim mua, ulubionym sahurem? Zgadzam się na randkę, ale tylko z jednym z was.
Amelka, znalazłem drugi totem.
Świetnie, pozbądźmy się go. Ja zbiorę klocki, a ty znajdź ostatni totem.
Tak. Mam, znalazłem!
O, zmieniłam zdanie. Nie jestem gotowa na związek.
Amelko, namierzył nas, musimy uciekać!
Szybko, musimy skończyć Lego.
Amelka, on wszedł do domu.
Nie patrz tam, zbieraj Lego. Dobra, gotowe. Totem Stitcha. I co powiesz na to, Sahur?
O, w tej masce jest tak gorąco. O, o, Voodoo Sahur uciekł, czyli udało im się. Zrobiliście to, skończyliście Lego.
Tak, spójrz, jakiego pięknego Stitcha mamy.
Chcielibyście takiego? Napiszcie w komentarzach.
Amelka, masz nową wiadomość od Stitcha.
Gratulacje! Zatrzymaliście meteoryt i wygnaliście Voodoo Sahura. Zasubskrybuję wasz kanał, żeby być na bieżąco.
Ura, super! Sam Stitch zasubskrybuje nasz kanał.
Mam nadzieję, że pewnego dnia przyleci na naszą planetę i wystąpi w jednym z naszych filmów.
Wy też subskrybujcie i polubcie ten filmik.
Nie zapomnijcie o dzwoneczku, który powiadomi was o nowych filmach.
Przed wami mnóstwo interesujących rzeczy. Wszystkim pa pa pa
Pa, pa, pa,
Pa, pa, pa, pa!
pa!
pa!